Witam Was wszystkich w kolejnym materiale na kanale. Właściwie to w takim vlogu z jednodniowej, powiedzmy takiej mojej wyprawy tutaj po terenach Jordanowa. Wszystko Wam opowiem, co i jak za chwilę. Opowiem Wam, gdzie się znajduję, dlaczego tu jestem, troszeczkę historii tego miejsca, zarówno jak i mojej historii w tym miejscu. Także to wszystko będzie w dzisiejszym materiale i pewnie jeszcze więcej ciekawych rzeczy. Także jeśli ten Wam się spodoba, zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję, a ja już teraz bez zbędnego gadania zapraszam Was na odcinek. Aktualnie znajduję się w miejscowości Jordanów. Jest to miejscowość położona kilkadziesiąt kilometrów od Zakopanego i kilka kilometrów od Rabki Zdrój. Wszystko Wam opowiem, dlaczego jestem w tym miejscu, co, jak, całą też swoją historię taką z dzieciństwa Wam streszczę, jak w ogóle ona się zaczęła z tą miejscowością, bo jest położona chyba ze 120 km od Tarnowa, więc co ja tu robię? Wszystko Wam wyjaśnię, ale to za chwilę. W każdym razie, jeśli chodzi o taką pierwszą rzecz, którą chciałbym Wam tutaj pokazać, jest ten tutaj most. Nazwaliśmy go przed laty z kuzynostwem Mostem Śmierci i tak zostało. Dlaczego? Teraz możecie zobaczyć, dlaczego tak go nazwaliśmy. W sumie to kiedyś wyglądał lepiej i mimo wszystko go tak nazwaliśmy, a teraz wygląda gorzej i w sumie z roku na rok ten most tutaj niszczeje. Ogólnie przez nas, w sensie przeze mnie i przez moje kuzynostwo, wszyscy, którzy tutaj przyjeżdżają z mojej rodziny, mówią na ten most Most Śmierci. Dlaczego? No, w sumie widzieliście. Sami możecie ocenić, czy słusznie go nazwaliśmy, czy nie. Myślę, że jak najbardziej ta nazwa dla tego mostu jest trafna. Dobra, teraz kierujemy się tam, na tę wieżę. Zobaczymy widoczki z niej, w sumie ja tam już byłem, więc po prostu Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Kilka słów o tej wieży powiem i pójdziemy oczywiście dalej, ale póki co idziemy właśnie tam. Minąłem przed chwilą opuszczony dom, teraz na przebitkach możecie go zobaczyć. Strasznie kusiło mnie tam wejść i dalej mnie kusi, ale nie wejdę tam, bo naprzeciwko mieszkają ludzie, więc ewentualnie jak będę wracał, może się uda. Chciałbym to zahaczyć, bo to może być ciekawe. Nie typowo na odcinek o urbexie, ale do takiego vloga, żeby to dołączyć. Czemu nie? Zobaczcie to. Tam mamy dla niezorientowanych Babią Górę. Tam są inne pasma gór, które też widać stąd już. Tyle, że nie wiem, czy kamera to złapie. Ja to gołym okiem normalnie widzę. Niemniej jednak zaraz jak wejdziemy sobie na tę wieżę, to Wam pokażę po prostu więcej ładnych widoczków. Wczoraj nie było tej Babiej Góry, tam tak ładnie widać. Dlatego zwróciłem na to uwagę, na te materiale, bo jak tu byliśmy wczoraj, to był zachód słońca i tak szczerze, no tych gór nie było tam widać, których teraz widać po mojej lewej stronie, przede mną.
Montując ten materiał zauważyłem, że nie ma tutaj informacji o Babiej Górze. No faktycznie nie przygotowałem ich sobie, mogłem je sobie przygotować. W każdym razie teraz kilka słów właśnie o tej górze. Jest to masyw górski położony w Beskidach Zachodnich na granicy polsko-słowackiej. Sama góra liczy aż 1725 metrów nad poziomem morza, a ta wysokość czyni tą górę jednym, w sumie to drugim najwyższym szczytem w Polsce, bo pierwszym oczywiście jest Śnieżka. Nazwa tej góry wzięła się od legend. Pierwsza mówi o tym, że Babia Góra jest to kopiec usypany przez babę olbrzymkę przed chatą. Druga o tym, że jest to kochanka zbójnika, która skamieniała z żalu, widząc, jak niosą jej zabitego ukochanego. A jak było faktycznie i dlaczego ta góra się tak nazywa? Cholera w sumie wie. Dobra, jestem na górze. Jeśli chodzi o przejrzystość dzisiaj, naprawdę mega widać te Tatry tam. Teraz je widzicie gdzieś na jakiejś przebitce. Tyle, co udało mi się nagrać. No za wiele i z tego obiektywu aparatu nie wyciągnę. Mi się wydaje, że udało mi się Wam to pokazać. Na górze mamy również taką oto lornetkę, przez którą możemy zobaczyć te wszystkie szczyty tam, a tutaj mamy je wszystkie wypisane od lewej do prawej strony. Ale to nie wszystko, dlatego że tutaj również mamy wypisane szczyty obok Babiej Góry, której teraz nie widzicie, ewentualnie gdzieś na przebitkach Wam po prostu wrzucę jakiś fajny klip. Niemniej jednak jest ona tutaj i tu mamy pozostałe górki. Wieża widokowa na Hajdówce w Jordanowie to drewniana konstrukcja, która liczy 18 metrów. Jest ona położona właśnie na tej górce, która to jest 534 metry nad poziomem morza. Uroczyste otwarcie tej wieży miało miejsce 31 stycznia 2023 roku. Z samej wieży, jak mogliście się przed chwilą przekonać razem ze mną, można zobaczyć pasma gór takie jak Tatry oraz Beskidy w naprawdę przejrzyste dni, bo nie oszukujmy się, przejrzystość tutaj powietrza, warunki atmosferyczne są po prostu ważne, żeby zobaczyć te wszystkie góry, dlatego że nie w każdy dzień i nie w każdych warunkach możecie je zobaczyć. Zatrzymajmy się na chwilę tutaj, w tym miejscu, dlatego że chciałbym wyjaśnić jedną sprawę. Dlaczego na kanale ostatnio nie ma filmów? Otóż robię sobie prawo jazdy. Miał być z tego film, ale będzie po prostu film, jak się uczyć na prawo jazdy. Nie wiem, coś wymyślę jeszcze. Na pewno cokolwiek o tym będzie, ale taki, że zrobienia całości chyba raczej nie. W każdym razie chodzi o to, że po prostu ja wracam do domu, po szkole, po jazdach jestem troszeczkę, bardzo nawet czasem zmęczony, dlatego też nie mam siły już zajmować się kanałem. Niemniej jednak myślę, że ten vlog Wam wszystko, że tak powiem, teraz już wyjaśni, zrekompensuje jakoś.
A oczywiście, jak tylko to prawo jazdy ogarnę, to naturalnie wrócimy do tej fajnej regularności wrzucania filmów, a pod koniec maja i przez cały na dobrą sprawę czerwiec, tak, dobrze mówię, czerwiec, szykuje się naprawdę petarda, także czekajcie, bo naprawdę jest na co. W każdym razie nie spoileruję Wam już, uciekam do domu i jutro się widzimy prawdopodobnie na rynku i jeszcze w paru innych ciekawych miejscach. Także no, do zobaczenia prawdopodobnie już na spokojnie jutro. A więc nagrywek dzień drugi. Plan na dzisiaj? Przede wszystkim urbex i rynek. Zobaczymy, czy uda nam się to zrealizować. I od razu z góry, mogłem to w sumie powiedzieć już wczoraj. Sorry za mój głos, troszeczkę się przeziębiłem. Niemniej jednak idziemy po pierwsze urbex, po drugie rynek. Dobra, jestem gotowy. GoPro działa. Zobaczmy, co skrywa ten, no chyba już bardzo, bardzo stary dom. Idziemy. Dobra. Z tego, co widzę, jest tutaj naprawdę porządny rozgarbiaż. Są zniszczone szafy. Strasznie dużo śmieci i zapach, który w takich domach zwykle jest. Stare drewniane okna. Tu w tym miejscu chyba była jakaś leżanka albo coś takiego. Łóżko jakieś, jakieś stare krzesło, koszula. Obrazy tam na ścianach. Nie wiem, czy cokolwiek zobaczycie. Raczej tak. No ogólnie budynek jest w opłakanym stanie. Tu mamy jakieś krzesło, jakąś szafę oszkloną. Nie wiem, co to miało za zadanie pełnić. Nieważne. Tutaj mamy jeszcze jakąś kurtkę starą, płaszcz. Tam jest już coś nowoczesnego, chyba coś ala toster, kuchenka. Nie mam pojęcia. Tutaj jest kolejna kurtka, szafy, schody na górę, bezpieczniki, właściwie to miejsce po bezpiecznikach. Tu chyba była kuchnia. Jest lampa, która jest już nowoczesna jak na taki dom. Miska, butelka. Pełno jakichś narzędzi. To jest do kleju na gorąco chyba. No. Pamiętajcie, że na urbexach jest zasada, że możemy oglądać, robić zdjęcia i jedyne co zostawić to odciski palców, ewentualnie odciski butów. Tutaj mamy kuchenkę, jakiś dziwny stary piec. Pierwszy raz w życiu widzę coś takiego. Jest szafa z wieszakami i są stare kasety. Red Boys.
Światowe tanga na akordeonie. Ło. Dobra, zostawmy to tak. Szczerze, strasznie tutaj dominuje właśnie ten zapach, o którym wspomniałem. Tu jakiś ten nocna szafeczka jest. Są dwie wersalki. Jeszcze jakieś inne rzeczy. I żelazko. Stare, zabytkowe. Węgiel. Węgiel akurat w tych czasach jest drogi. Niemniej jednak nic nie bierzemy. Ja to spróbuję tylko podnieść. Ciężkie. Z tego co wiem, do środka z takich żelazek wsypywało się ten zgrzany węgiel, czy coś takiego. I takim żelazkiem później prasowano. To nie wiem, co to jest. Dziwnie to wygląda jak beczka po jakimś coś ala piwie. Nie wiem nawet, jak to przeczytać. Tam jest jakieś pudło. No i przede wszystkim wszystko się tutaj rozlatuje, no. W każdym razie tyle Wam jeszcze mogę powiedzieć, że to jest najciekawsze miejsce, w jakim byłem na urbexie. Także naprawdę, naprawdę jest, że tak powiem, świetnie. Już stąd wychodzimy, bo na górę nie będę szedł. Przykro mi, ale to jest troszeczkę za bardzo ryzykowne, żeby tam się wbijać po tych schodkach do góry. Cały dach i cały ten dom jest w rozsypce, dlatego wychodzimy. Ale jestem usatysfakcjonowany już tym materiałem, dlatego że udało się mi tutaj przyjść i zobaczyć cały ten obiekt od środka. Tutaj na tej wieży byłem wczoraj, ale byłem też przedwczoraj i z przedwczoraj z GoPro oraz właśnie z mojego aparatu mam bardzo fajne klipy, także muzyka i zobaczcie je sobie sami. Jak widzieliście, albo w sumie nie mieliście okazji zobaczyć, udało mi się dotrzeć na rynek, ale nie udało mi się nic na nim nagrać ze względu na cały czas pogarszającą się pogodę. Miałem tu przygotowane naprawdę dużo informacji jeszcze o Jordanowie, o mojej historii właśnie z tym miejscem, o jakichś tam ciekawostkach, ale no to wszystko może przy innej po prostu okazji. Na pewno w te wakacje jeszcze tam będę, więc może coś się uda stamtąd nagrać. Jeszcze tak a propos scenariuszy, mam ich tutaj sporo, dlatego że podczas tego całego wyjazdu No troszeczkę się, że tak powiem, porozpisywałem. Są to scenariusze do filmów na kanał, do jakichś tam wywiadów i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie w tych scenariuszach tutaj gdzieś jest jedna taka petarda, którą może zobaczycie albo pod koniec wakacji, albo w pierwszym kwartale przyszłego roku szkolnego. Nie wiem, czy to ma w ogóle sens, co powiedziałem, ale tak będzie. W każdym razie mam nadzieję, że uda się ten projekt zrealizować, a za jakieś 2 tygodnie, może nawet już mniej niż 2 tygodnie, zobaczymy się w kolejnym ciekawym materiale, który będzie związany z pewnym miejscem, do którego się udam i w sumie nie będzie to jeden materiał, będzie ich dużo, będzie to petarda, będą one niesamowite, więc czekajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bo naprawdę będzie się działo. A ja wam już nie zabieram więcej czasu, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i sorry, że tak wyszło z tym, no jakby z tą pogodą. Nie jest to moja wina, dlatego nie będę was za to, że tak powiem, od siebie przepraszał, po prostu przeproszę was za to, że nie udało mi się tego nagrać. Mogłem to w sumie zrobić wcześniej, nieważne. W każdym razie, jeśli materiał wam się spodobał, wiecie co robić, a ja już wam nie zabieram więcej czasu i do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Ja był Mike, trzymajcie się i pa pa!